Witam Państwa na kanale Srebrne Prowokacje. Szanowni Państwo, w ostatnim czasie bardzo często słyszymy o tym, jak to, co po niektóre monety kolosalnie wzrosły na wartości w ostatnim okresie, jak ciekawą i alternatywną formą lokowania swoich pieniędzy jest właśnie numizmatyka. Powoduje to, że wiele osób właśnie zaczyna na numizmatykę spoglądać właśnie w kontekście inwestycji. Dzisiaj chciałbym Państwu pokazać pięć głównych wad traktowania numizmatyki jako inwestycje. Szanowni Państwo, na początku bardzo Wam dziękuję za komentarze pod poprzednimi filmami. Jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje, teraz można przycisk subskrybuj nacisnąć, kliknąć dzwoneczek, tym samym nie owiną, nie ominą Was nowe materiały, które dla Was przygotowuję. Słuchajcie, na początku troszeczkę przepraszam za mój głos, jakaś choroba mnie bierze, więc przypuszczam, że może on momentami lekko się załamywać. Dobrze, mówimy tutaj o pięciu wadach inwestowania w monety. Na samym początku tutaj kilka takich drobnych zastrzeżeń. Słuchajcie, pomimo tego, że będę mówił o pięciu wadach, film nie ma wydźwięku negatywnego, ale o tym dowiecie się na końcu. Dla kogo dedykowany jest ten film? Słuchajcie, ja tematyką numizmatyki, generalnie monetami zainteresowałem się mniej więcej półtorej roku, półtorej, półtorej, półtorej roku temu i można powiedzieć, że jestem na tym rynku świeży. Nie mam doświadczenia i właśnie przez pryzmat takiej osoby jak ja, która dopiero na ten rynek wchodzi, chciałem zebrać swoje przemyślenia i podzielić się z tym osoba, z osobami, które również dopiero zaczynają i które chciałyby ulokować część swoich pieniędzy właśnie w monetach. Więc jeżeli ktoś siedzi na rynku numizmatycznym od dwudziestu lat albo dłużej i zna wszystkie te aspekty, no to prawdopodobnie może się z częścią z tych rzeczy, które ja tutaj mówię, nie zgodzić. Natomiast dla osób początkujących jak najbardziej. Druga kwestia jest taka, że raczej mówimy tutaj o operowaniu kwotami rzędu tysiąc, dwa, trzy tysiące na zakup jednorazowy monet. Jeżeli ktoś dysponuje budżetem rzędu set tysięcy złotych, no to myślę, że również zupełnie inaczej na te aspekty, które ja dzisiaj będę przedstawiał, nie będzie spoglądał. Kolejna kwestia, że nie mówimy dzisiaj o monetach, które są kupowane tylko i wyłącznie ze względu na zawartość srebra, czyli nie mówimy tutaj na przykład o naszych popularnych mapkach, nie mówimy o monetach bulionowych, ale nie mówię również o monetach premium, czyli monetach jednouncjowych wybijanych współcześnie. Chciałbym skupić się bardziej na monetach historycznych, monetach obiegowych, które gdzieś kiedyś po świecie krążyły. Czyli mowa generalnie o numizmatyce. Dobrze, szanowni Państwo, przechodzimy do sedna sprawy. Wada pierwsza. Wiedza wymagana do inwestowania. Słuchajcie, każda inwestycja, jeden kupuje aktywa na giełdzie, drugi inwestuje w nieruchomości, ktoś jeszcze ma inne sposoby, rozwija swój biznes. Każda z tych dziedzin wiąże się z tym, że jest potrzeba zdobycia unikalnej wiedzy. Natomiast w przypadku numizmatyki z moich obserwacji wynika, że ta wiedza nie jest tak łatwo i powszechnie dostępna. Słuchajcie, naprawdę tutaj mamy mnóstwo czynników, który, które nam utrudniają. Weźmy sobie chociażby pierwszą kwestię, to znaczy jak zmieniała się cena danej monety w ostatnim roku, w ostatnich pięciu latach, dziesięciu latach, tak? Jeżeli porównamy sobie to z jakimś aktywem giełdowym, na przykład weźmiemy akcję Jastrzębskiej Spółki Węglowej, wchodzimy na stronę jakąkolwiek, mamy notowania giełdowe, jesteśmy sobie w stanie sprawdzić dzisiejszy kurs, historyczny kurs, przeczytać wieści ze spółki, mniej więcej kompendium wiedzy mamy w jednym miejscu. Natomiast jeżeli mówimy o monetach, no to słuchajcie, pierwsza kwestia to to, że moneta monecie nierówna. To znaczy w przypadku monet kluczową rolę, zwłaszcza w przypadku monet starszych, typu na przykład tutaj mamy szóstaka z roku tysiąc pięćset dziewięćdziesiątego szóstego. W przypadku tych monet kluczową rolę, jeżeli chodzi o cenę, odgrywa ich stan. I teraz sprawdzenie, chcemy kupić daną monetę, tak? Nie jesteśmy jeszcze ekspertem w, na przykład w ocenianiu stany, stanu technicznego, bazujemy tylko na tym, co sprzedawca napisał w ogłoszeniu, na przykład napisał mennicza albo stan drugi. No i szukamy podobnej monety. Natomiast no, może się okazać, że poza tym, że jest to stan, ta moneta może być niedobita, może mieć ślady po czyszczeniu. Jest naprawdę mnóstwo rzeczy, które wpływają jeszcze na stan, na cenę tej monety. Jeżeli sobie nawet znajdziemy podobne monety w, w domach aukcyjnych, wszystkie większe domy aukcyjne prowadzą swoje archiwa i tam naprawdę możecie znaleźć sporo informacji na temat monet, z, z wyniki aukcji, za ile dane monety zostały sprzedane na przykład, czy chociażby na Onbidzie również możecie to sprawdzić. Natomiast no, prawda jest taka, że w przypadku tych monet starszych, monet na przykład z Polski Królewskiej, moneta monecie nierówna. Istnieje tyle różnych odmian, tyle różnych niuansów, które świadczą o tym, że dana moneta może być rzadsza bądź nie. Bez wiedzy specjalistycznej bardzo łatwo jest kupić coś, co może się okazać, że po prostu przepłaciliśmy. Kolejna kwestia jest taka, że ten, tak jak wspomniałem, stan monety ma kluczowe znaczenie. Tutaj mamy takiego szóstaka Jana Kazimierza, moneta w stanie takim, można powiedzieć, mocno powycieranym. No i słuchajcie, weźmiemy sobie dwie monety takie same, dajmy na to, że taki szóstak kosztuje dzisiaj sześćdziesiąt siedemdziesiąt złotych, a moneta w stanie pięknym, yy, menniczym, niech będzie, że kosztuje siedemset złotych. No to słuchajcie, może się okazać za pięć dziesięć lat, że ta moneta dalej będzie kosztowała pięćdziesiąt sześćdziesiąt złotych, a tamta będzie kosztowała siedem tysięcy, tak? Ze względu na to, że tych monet w stanie pięknym, menniczym jest zdecydowanie mniej. Bez tej wiedzy, bez takiego doświadczenia naprawdę bardzo trudno jest tutaj wchodzić na ten rynek numizmatyczny. Kolejna kwestia jeszcze związana z wiedzą to ryzyko związane z zakupem podróbki, czyli monety fałszywej. No ale to powiedzmy można by potraktować jako ryzyko.
Każde inwestowanie wiąże się z ryzykiem, ryzyko w, ryzyko inwestowania w monety również. Dobra, idziemy dalej. Mamy wadę numer dwa, to jest płynność. Znowu porównam to troszeczkę do yy, giełdy. W przypadku giełdy jesteśmy w stanie zalogować się do naszego banku, założyć sobie konto maklerskie i w ciągu jednego dnia jesteśmy w stanie kilka razy dane akcje kupić, sprzedać. Nie ma żadnego problemu. Z nieruchomościami jest już zupełnie inna bajka, natomiast można powiedzieć, że inwestowanie na giełdzie, płynność mamy na bieżąco. Natomiast w przypadku numizmatów, o ile zakup danej monety dla nas, jako dla osoby początkującej, wydaje się stosunkowo prosty. Możemy sobie wejść na aukcję jednego z większych domów aukcyjnych, czy na Allegro, wyszukujemy coś, co nas interesuje, kupujemy, płacimy i mamy daną monetę. Natomiast słuchajcie, problem zaczyna się w momencie, gdy chcemy tą monetę sprzedać, bo nie jestem w stanie tak od ręki pójść i sprzedać tą monetę, nie wiem, w pierwszym lepszym kantorze, lombardzie czy gdziekolwiek, bo nikt mi po prostu nie zapłaci za tą monetę odpowiedniej ceny. Oczywiście mogę pójść z tą monetą do sklepów numizmatycznych, no ale tutaj również muszę się liczyć z tym, że sklep numizmatyczny najzwyczajniej w świecie no, naliczy swoją, da mi cenę odpowiednio tańszą, no bo też musi na tej monecie zarobić. Więc to, co jest, co wydaje się rozsądne w przypadku wchodzenia w numizmatykę, to budowanie swoich własnych kanałów sprzedaży typu O L X, czy Allegro, czy eBay chociażby. No bo słuchajcie, jeżeli wystawiacie pierwszy raz monetę i niech to jest, dajmy na to, no tutaj akurat nie mam wystawionego, ale niech to jest, dajmy na to dziesięć złotych z Traugutem przedwojenne. Moneta, w przypadku której wiemy, że jest mnóstwo kopii na rynku. I wy wystawiacie taką monetę nie mając żadnej historii, czy na Allegro, czy na O L X-ie, no to prawdopodobieństwo, że tą monetę sprzedacie, jest raczej niskie. Trzeba powoli budować sobie właśnie kanał sprzedaży. Oczywiście można monety wysłać tam, gdzie je kupiliśmy, czyli jeżeli mówimy o zakupach w dużych domach aukcyjnych, jest pobierana opłata związana z sprzedażą tej monety. W przypadku Allegro czy eBaya tak samo procentowa opłata od wartości danej transakcji. Słuchajcie, sprzedaż przez domy aukcyjne, czy generalnie sprzedaż na licytacjach, ale pod kątem kupowania tych monet. Słuchajcie, chcielibyście kupić jakąś monetę i na co trzeba tutaj zwracać uwagę. Pamiętajcie, że na tym rynku jednak głównie y, mamy do czynienia z kolekcjonerami, czyli osobami, dla których bardzo ważne jest nabycie jakiegoś waloru, którego im brakuje do kolekcji i tym samym bardzo często są w stanie zapłacić więcej niż dana moneta jest w rzeczywistości warta, jeżeli na przykład wiedzą, że przez następny miesiąc, dwa ona może się nigdzie nie pojawić. Mówiąc wprost, dla Was, jako dla osoby początkującej, Istnieje ryzyko, że możecie przepłacić, ponieważ dany kolekcjoner na przykład może już w kolejnych aukcjach się nie pojawić i tym samym ta sama moneta, ten sam walor będzie jednak zdecydowanie tańszy. Więc ta kwestia kupowania i sprzedawania, kwestia generalnie płynności, jest to moim zdaniem duża wada wejścia w numizmatykę jako inwestycję. Idziemy dalej. Wada numer trzy to przechowywanie. Słuchajcie, mamy do czynienia z przedmiotami tutaj materialnymi. One fizycznie istnieją, tak? I co jest ważne, my je możemy w bardzo łatwy sposób uszkodzić bądź się ich pozbyć poprzez nieumiejętne przechowywanie. Co mam na myśli? Pierwsza kwestia. Kupujemy monety, które są w pięknych stanach menniczych. Musimy im zapewnić odpowiednie warunki przechowywania. To jest kwestia wilgoci, to jest kwestia nieszorowania tymi monetami po jakichś ostrych powierzchniach, żeby nie obniżyć ich e, wartości. To jest kwestia, no mówiąc kolokwialnie, jeżeli wrzucimy nasze cenne nabytki do jednego słoika i postawimy gdzieś w wilgotnym miejscu, no to za rok, dwa, trzy raczej możemy się spodziewać, że będziemy mieli kupę zardzewiałego złomu, a nie kolekcję monet. Więc jest to istotne. Tutaj wchodzą nam do tego pewne kwestie związane z akcesoriami, które są niezbędne do przechowywania. Chcielibyśmy, żeby nasze monety były ładnie wyeksponowane. Mamy kapsle, mamy palety, mamy klasery, albumy. No to nam generuje pewne dodatkowe koszty. I o ile, jak mówimy o monetach o wartości rzędu pięćset sześćset złotych, tak jak tutaj na przykład te monety próbne Mieszko i Dąbrówka, no to ten kapsel o wartości dwóch złotych nie jest problemem. Natomiast jeżeli weźmiemy sobie jakieś półtoraki, które są warte na dzień dzisiejszy, nie wiem, dziesięć złotych i chcielibyśmy do nich kupić, nie wiem, kapsel czy cokolwiek, no to nagle nam się okazuje, że, że zapakowanie tego wszystkiego no, mija się z celem, więc również musimy sobie szczegółowo rozpatrzeć, w jaki sposób to będziemy przechowywali. Kolejna kwestia, jeżeli mówimy o tym, że nasza kolekcja, na początku mamy jedną, dwie, pięć monet o wartości, nie wiem, tysiąca dwóch. Po jakimś czasie robi nam się z tego już sto monet i wartość tej kolekcji to jest dziesięć tysięcy, dwadzieścia tysięcy, trzydzieści tysięcy. No i słuchajcie, pojawia się kwestia bezpieczeństwa przechowywania z punktu widzenia kradzieży, tak? Czyli jakiś sejf, a może skrytka bankowa, wiążą się z tym dodatkowe koszty, to również trzeba mieć na uwadze, bo mamy do czynienia z materialnymi przedmiotami. Dobrze, więc to była wada numer trzy, czyli przechowywanie. I słuchajcie, teraz idziemy do wady numer cztery. Czas. Czas w przypadku podchodzenia do numizmatyki czysto jak do inwestycji jest tutaj naprawdę dużym problemem. No mówiąc wprost, jeżeli chcemy ogarnąć temat, to musimy na to poświęcić mnóstwo czasu, to raz, żeby się przygotować do zakupu danego waloru, ale potem musimy również śledzić rynek, śledzić trendy, śledzić nowości, obserwować, co się dzieje z tymi monetami na przykład na aukcjach.
yy, forach i tak dalej, czyli musimy naprawdę sporo czasu poświęcić na to, żeby być na bieżąco, no chociażby z powodu tego, żeby nie przegapić jakiegoś ciekawego momentu na sprzedaż swojej monety. No bo na przykład kto mi powie dzisiaj, to ja już Wam te monety ostatnio pokazywałem, że kupowałem je po trzysta złotych, dzisiaj są warte gdzieś jakieś pięćset sześćset złotych. Kto mi odpowie, czy jest to chwilowa górka i że mamy w tej chwili jakąś bańkę i za chwilę te monety znowu będą warte trzysta złotych. Może warto je teraz sprzedać. No ja oczywiście tego nie zrobię z powodu kolejnej wady, którą za chwilę Wam przedstawię. Natomiast jeżeli ktoś podchodzi do tego czysto inwestycyjnie, no to musiałby te wszystkie trendy śledzić. Czyli czas tutaj jest bardzo istotną wadą. I słuchajcie, przechodzimy do piątej wady. To jest kwestia, którą ja sobie tutaj nazwałem jako sentyment. Słuchajcie, moim zdaniem jednym z największych zagrożeń w przypadku kupowania monet na początku z myślą tylko i wyłącznie o inwestowaniu jest to, że niechcący staniemy się kolekcjonerem. I ten sentyment jest o tyle trudny, no że tak jak już Wam to pokazałem na przykład, przykładzie tych trzech monet. Słuchajcie, zarobiłem, znaczy zarobiłbym, gdybym sprzedał prawie sto procent w pół roku. Natomiast no, <laughs> sprawa jest prosta, jak je sprzedam, to ich nie będę miał, a chcę je mieć. Więc mamy tutaj dylemat już kolekcjonera i inwestora. Nie jest naprawdę łatwo sprzedać kolekcję, y, którą budowaliśmy czasami przez miesiące, lata, dziesiątki lat, wyszukując pewne rzadkie monety, rzadkie walory. Naprawdę nie jest łatwo później się z tym rozstać. Oczywiście każdy z nas ma tą świadomość, że no nasze dni jednak mimo wszystko są policzone i każdy kiedyś odejdzie z tego świata. Natomiast chyba mam wrażenie, że jednak większość osób, no, budując swoją kolekcję, jednak nie dopuszcza tego tak do siebie. Ta wada numer pięć, o której tutaj powiedziałem, czyli sentyment i to, że de facto z osoby, która zainteresowała się tematem monet, z myślą o zainwestowaniu w te monety, stajemy się kolekcjonerem, to jest wada. Ale dla mnie osobiście, i tutaj przechodzimy do tego pozytywnego wymiaru, o którym powiedziałem na początku filmu, dla mnie osobiście to jest zaleta. Słuchajcie, jeżeli wsiąkniemy w numizmatykę, wsiąkniemy w temat monet, sprawi, zacznie nam sprawiać ogromna przyjemność obcowanie z monetami, budowanie swojej kolekcji, to te wszystkie cztery poprzednie wady, które przed chwilą wymieniłem, po prostu znikają. Słuchajcie, idziemy od początku jeszcze raz. Wada pierwsza, wiedza wymagana do inwestowania. Jeżeli zainteresujemy się tematem, słuchajcie, gwarantuję Wam, że będziecie szukać informacji na temat danych monet, na temat władców, na temat symboliki i nie będzie to dla Was katorga, tylko będzie to dla Was przyjemność, ponieważ stanie się to Waszym hobby. Płynność. Tak jak już Wam wspomniałem, zainteresujecie się tematem, zaczniecie poznawać ludzi, zaczniecie może uczestniczyć w jakichś aukcjach, w jakichś imprezach związanych z numizmatyką.
Zaczniecie powoli również reorganizację swoich zbiorów. Każdy na początku zaczyna od jakichś, powiedzmy, losowych zakupów, potem jednak stwierdza, że chciałby ten zbiór, żeby ten zbiór wyglądał troszeczkę inaczej, natomiast ta reorganizacja nie jest spowodowana presją pilnego zarobku, tylko po prostu powoli zaczynacie sobie budować swoje kanały sprzedażowe. Kolejna kwestia, przechowywanie. No to tutaj, tak jak powiedziałem, zaczyna, każde hobby jest kosztowne, tak można powiedzieć, tak? Czyli yy, chcecie, żeby te monety były pięknie wyeksponowane i zakup kapsli czy zakup jakiejś palety już dla Was nie jest w tym momencie problemem, a po prostu cieszycie się z tego, że Wasza kolekcja jest pięknie wyeksponowana. Kwestie przechowywania i bezpieczeństwa związanego z kradzieżą, no to może faktycznie dalej zostaje to jako główna wada. No i to, co, to, co mu przedstawiłem jako wadę czwartą, czyli czas, jest to w tym momencie waszym hobby, a czas spędzony jako na hobby, no nie liczymy go, że jest to czas poświęcony na pracę, na inwestycje, na cokolwiek, więc same pozytywy. Więc dla mnie, podsumowując, traktowanie numizmatyki czysto inwestycyjnie moim zdaniem ma szereg wad. Natomiast jeżeli podejdziemy do numizmatyki jako do pożytecznego hobby, czyli z jednej strony budujemy kolekcję ze świadomością tego, że w przyszłości jednak ona może być więcej warta niż za nią zapłaciliśmy, a z drugiej strony daje nam to bardzo wielką frajdę, no to to jest to, o co nam chodzi. Przynajmniej to jest to, o co mi chodzi i to jest to, do czego chciałbym Was zachęcić. Bardzo wiele osób, bo też widzę to w Waszych komentarzach pod filmami, zaczyna właśnie od monet typu mapka, czy powiedzmy amerykańskie, które Wam ostatnio pokazywałem, tak? Monety kupowane tylko i wyłącznie ze względu na zawartość srebra. Potem idziemy troszeczkę dalej, zaczynamy się interesować łacińską unią monetarną, czyli również monetami, które mają prawie dwieście lat. Można by powiedzieć, że no, dwustuletnia moneta to powinna kosztować sporo, tak? Natomiast no, prawda jest taka, że ona kosztuje troszeczkę powyżej ceny spot srebra ze względu na to, że tych monet jest po prostu naprawdę mnóstwo. Tutaj kolejna kwestia się kłania, jeżeli chodzi o wiedzę. Takie monety powycierane będą kosztowały troszeczkę powyżej ceny spot. Natomiast jeżeli byśmy mieli taką monetę w stanie menniczym, no to tutaj już mamy zupełnie inną cenę. I prawdopodobieństwo, że cena tej monety w stanie menniczym wzrośnie, jest moim zdaniem wyższe niż tutaj tej monety, która bazuje tylko i wyłącznie na cenie spot. Dobrze, słuchajcie, dobiliśmy prawie do dwudziestu minut filmu. Mam nadzieję, że dzisiaj nie za długo. Mam nadzieję, że mój głos pozwoli na odsłuchanie tego materiału, że nie był on dzisiaj zbyt monotonny, ale powtórzę jeszcze raz, po prostu dzisiaj no czuję, że jakieś choróbsko mnie tutaj łamie. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego materiału i jestem naprawdę ciekaw Waszego zdania.
na temat tego, co Wam przedstawiłem. Dajcie mi znać, czy Wy również macie podobne podejście jak ja, jak postrzegacie wchodzenie w numizmatykę, jakie okresy w numizmatyce Was interesują i może napiszcie, od czego zaczynaliście, a jeżeli będziecie w stanie mi wskazać na przykład, jakich błędów się wystrzegać na początku wchodzenia w numizmatykę, to również będę bardzo wdzięczny za Wasze komentarze. Dzięki za obejrzenie tego materiału, do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!